Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę, jak przerobić zwykłą hermetyczną lampę na świetlówki fluorescencyjne na lampę z świetlówkami L E D przystosowaną do oświetlenia liniowego. Zaczynamy! Na początku wyjmuję świetlówki z gniazd, a następnie wypinam oprawę świetlówek z obudowy. Przyglądam się teraz, jak to wszystko wygląda, jak jest zbudowane, jak są przyciągnięte przewody. No i co? Mi trzeba wziąć teraz z tym statecznikiem zrobić porządek, a mianowicie wypiąć wszystkie przewody, jak i również usunąć statecznik. On już nam nie będzie potrzebny. Usuwam również wszystkie zbędne przewody. Aby lampa działała w systemie liniowym, łączę przewody gniazd z prawej i lewej strony. Wyciągam przewody z uchwytów, lutuję je profesjonalnie za pomocą lutownicy. Następnie izoluję taśmą izolacyjną i wkładam przewody z powrotem na swoje miejsce. Ten etap mamy zakończony. Kolejny krok to połączenie gniazd z kostką. Nic prostszego. Odpowiedniej długości przewodów. Wkładam je do kostki, skręcam. Teraz zajmuję się połączeniem gniazd świetlówek, które są obok siebie. Przygotowuję odpowiednie długości przewodów i wkładam je do właściwych gniazd. Teraz drugi przewód, tak samo jak pierwszy, czyli raz, dwa i temat gotowy. Żeby zakończyć prawą stronę, montuję przewód zasilający i przechodzę do drugiej strony. Rozpoczynam od wywiercenia otworu w obudowie, następnie z gniazd wyprowadzam przewody do drugiej kostki. Kostkę mocuję na klej na gorąco, a następnie wyprowadzam drugi przewód zasilający. Lampę składam tak jak rozkładałem, tylko odwrotnie i montuję świetlówki. Wkładam je oczywiście analogicznie do sposobu, w jaki wyjmowałem stare, pamiętając, że świetlówki L E D mają zasilanie tylko z jednej strony, oznaczone literkami R i L. W moim przypadku dzięki liniowemu schematowi zasilanie działa po obu stronach, więc nie ma to większego znaczenia. Na koniec podłączam lampę do źródła prądu, aby sprawdzić, czy wszystko działa. Wkładam przewody bezpośrednio do gniazda. Tego jednak nie polecam. Zrobiłem to na swoją odpowiedzialność. Chwila prawdy, lampa świeci, udało się.
Teraz zobaczcie, jak to wygląda w połączeniu liniowym na suficie. Super, prawda? A dziś dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do widzenia!